Mój pierwszy bieg, 23 km.
I brawa, brawa, witamy kolejnych zawodników na mecie.
Masakra, ale dałem radę. Trasa świetnie przygotowana. Oczywiście na początek hałda, zbieg z hałdy, później taką leśną ścieżką, jakieś tam 18-19 km i najgorzej nazad ściana płaczu.
Numery nam się teraz przeplatają, żółte i niebieskie. Ściana płaczu i pierwsza szychta.
To samo 3 km po hałdzie. No jestem.
Polecam trasę, pogoda dopisała, organizacja na bardzo wysokim poziomie. Na pewno przyjadę tutaj za rok. Udało się zdobyć drugie miejsce. Mój chłopak również zdobył drugie miejsce. Można było się nieźle zmachać, zwłaszcza w lesie. Naprawdę podbieg na hałdę dał w kość.
Pomalutku kończymy nasze zawody Hałda Run Extreme. Dobiegają do mety ostatni zawodnicy z obu dystansów, 23 km ściany płaczu i 11 km pierwszej szychty. Bardzo się cieszymy, że pogoda trafiła się wręcz idealna do biegania, tego się najbardziej obawialiśmy. Gratulujemy wszystkim, którzy cało dobiegli do mety. Mam nadzieję, że spotkamy się za rok w jeszcze większym gronie.
Czekamy na kolejnych zawodników.
Ja uczestniczyłem w tym dłuższym dystansie 23 km.
Mam nadzieję, że tutaj nasze piękne wolontariusze zawodów nie będą szczędziły oklasków, żeby tych zawodników, te zawodniczki jeszcze tutaj powitać.
Polecam. Trasa urozmaicona, ciężka, bo tak naprawdę to jest 30 po płaskim. Początek płasko, potem wbieg na hałdę. Tu polecam widoki, warto tutaj po prostu przybyć do Suszca i zobaczyć, jak to wszystko wygląda z góry. Widok jest na cały Śląsk. Potem zbieg, czyli ściana płaczu, gdzie na początku się jej nie czuje w ogóle, ale pamięta się, jak się wraca na 11 km, to jest 9, a jak się wraca z 23, ściana płaczu to jest 21, także proszę mi wierzyć, że jest naprawdę trudno. Potem wbiegamy w lasy kobiórskie, już przyjemne trasy mamy po lasach, troszkę w dół, troszkę w górę.
I witamy brawami kolejnych zawodników, mocno motywowani wizją złocistego napoju na mecie.
Myślę, że dla każdego coś dobrego. Zawodników jak na pierwszy raz cieszymy się, że tyle przybyło, jest sporo. Jak biegliście, to reklamujcie ten bieg. Mam nadzieję, że w przyszłym roku powiększymy liczbę. W tym roku było 300 osób. Za rok planujemy systematycznie to zwiększać. Dla dzieci też mamy tutaj imprezę biegową, także warto swoje pociechy zabrać i tutaj troszeczkę sportowo ich wzmocnić. W dzisiejszych czasach to jest ważne, żeby dzieciaki też tutaj pobiegały. Dla nich są też super atrakcje zawsze przygotowane. W przyszłym roku też planujemy. Także wszystkich serdecznie zapraszamy na Hałda Run Extreme.
Mamy nadzieję, że hałda, ściana płaczu wyciągnęła troszeczkę łez z was.